Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj odcinek z poszukiwań wykrywaczem Quest X dziesięć Pro. Jesteśmy sobie na Mazurach. Zaczynamy od takiego poletka, będziemy uderzać w tamtym kierunku i zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Także do pierwszego. Moi drodzy, nawet pół metra nie przeszedłem. Pierwszy fajny sygnał, także kopiemy i podejmujemy. No i niestety wyszedł drut aluminiowy. Także lecimy dalej. Sygnał osiemdziesiąt i taki oto nie wiadomo co, jakieś żelastwo. Sygnał osiemdziesiąt dwa i taki, o, taka oto puszka, coś takiego, ale już stara. Do następnego. Sygnał siedemdziesiąt osiem wykopany i sobie go wspólnie znajdziemy. O, o, o. Już widać, że tu ruda się wkradła. I co my tu mamy? O Jezu, jakieś kółeczko. Niestety, do następnego. Moi drodzy, teraz wyszło takie U F O. Nie mam pojęcia za nic, co to może być. Jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzu. Coś, coś takiego. Tego jeszcze nie grali. Okej, moi drodzy, kawałek bez sygnału. Takie fajne pole. I wyszedł nam sygnał. Skakał siedemdziesiąt parę do na pięćdziesiąt parę skakał. Ostatecznie wyszedł i waha się sześćdziesiąt parę, także mam nadzieję, że chociaż padnie coś ciekawego, bo już trochę chodzę. I pustą. A kurde, coś tu się, coś tu się przede mną chowa. Spróbujemy wykrywaczem znaleźć. Tam bardziej. Coś to jest coś drobnego. Dobra, znajdę i pokażę. No i moi drodzy, wyszło. O, złapa sobie dziadu jeden. Jest to, moi drodzy, po niemiecka yy, ta łuska. <laughs> Zapomniałem nazwy. Jest to łuska myśliwska. Jest ona, oj, bardzo malutka. Kilka już tu znalazłem takich. Także mamy tutaj znajdkę informuj- informującą, że Niemcy tu byli. Także co? Do następnego dołka. Ok, moi drodzy, sygnał osiemdziesiąt jeden wykopany. Lecimy pinpointerkiem. Tutaj poszukamy go.
O. Coś tu, coś tu ćwierka. I ćwierka nam tutaj jakaś taka łyżeczka to była, widelczyk, coś takiego. Do następnego. Ok, moi drodzy, taki teraz tutaj z górki sygnał. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem po wykopaniu. Zobaczymy, co to jest, co nam tu ziemia da. Pewnie druta. O, coś tu pisło. Okej. Mamy kawałek blaszki. <laughs> Dobra, do następnego. Ok, moi drodzy, kolejny sygnał wykopany, bił osiemdziesiąt dosyć głęboko. Wyszedł i nam bije osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem i to podwójnie, czyli coś jest bokiem. Bardzo ciekawe, co będzie. Ciekawy jestem. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem. I będzie to, no niestety, kawałek blaszki. Ok, wyszedł konkretniejszy sygnał, jest to plomba. Niestety nieczytelna. Ale sam fan, fa, fakt. Fanta, spoko.